Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie trochę porobimy tego Udo. Udo, tak, będziemy walić Udo.
Kilometry za miastem, jak okiem sięgnąć tylko niebo.
I znowu nic nie słyszę.
Liga 73. Tu można poczuć wolność.
Cieszy.
150 na godzinę i 3 metry nad ziemią.
No nie wiem. Dawać mi tu wyścig. Niestety nagrywam na zapas, nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie, ale
Co my tutaj mamy? Świeże mięsko.
Ty jesteś Udo Rock?
będzie to tak, że znowu
Jestem Mac.
Wiem, kim jesteś.
nagrywam z tego samego mikrofonu, z tego słuchawek i znowu nic nie słyszę,
Kumplem Hashtagera od driftu. Chcesz sobie zrobić selfie, Mac?
Chrzanić to. Jestem offroadowcem tak jak wy.
ale
Ba, lepszy.
Udowodnij. Pokonaj moich, to pogadamy.
po weekend, bo to nagrywam w weekendy, to sobie przeczytam i zresztą obiektów jest... Kurde. No dobra.
Świeże mięsko w jadłospisie, chłopcy i dziewczęta.
<laughs> Takie wyzwania wprost dla mnie, bo
Uważajcie, umiem się odgryźć.
i sobie będziemy tak, nie wiem, będziemy jak to woli.
Mam nadzieję, że jesteście gotowi.
Nie takie? O to chodzi, spoko.
Przepraszam, zróbcie miejsce.
Jak widzicie, znowu mam tego Forda Raptora. No nie znowu, ale o nim w poprzednim odcinku mówiłem. Trochę słabo ścina, tak mi się przynajmniej wydaje. Au, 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 au.
I tak trzymaj, Mac.
O nie, to nie się nie zniszczy. Ajajaj. A, kurde. Au, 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 żeby się tylko wyrobił. Tak, wyrobiłem się, ale wjechałem w słup. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Cholera, Max! I tak nie mogę wygonić tych dzieciaków z lotniska! Nie zachęcaj ich!
Muszę to zrobić, Ralph. Wybacz mi.
Tak nie jest ci przykro.
Tak, masz rację. Nie jest.
Powiem to tak. Raf, ty za dużo ćpiesz, ja ci niszczę lotnisko, okej?
Wodę
Mówiłem ci, nie ćpaj tyle, ale ty się naćpałeś i ukradnij mi samochód. To była Konegera, jeżeli się nie mylę. Dobrze chyba to wymawiam, chyba. Ale wracając do tego tematu z poprzedniego odcinka, bo to nagrywam pod rząd i muszę o tym wspomnieć. Czy chcecie ratowanie świata w Fortnite na moim kanale?
Już prawie.
Ja sobie chętnie kupię, jeżeli wy chcecie. Po prostu wystarczy, że pod tym i pod poprzednim filmem napiszecie komentarz, tak, chcemy, albo coś w ogóle w tym stylu. No i bum, win.
Nie najgorzej.
Jak zwykle.
Ajajaj. No w sumie myślałem, że wyzwanie będzie dla mnie, ale zabrali mi 1500. Tyle dałem pieniędzy na to ulepszenie auta, ale mi co? Zabrali 1500, bo przegrałem wyścig. O nie. Blok słaby. A powiem tak, to jest takie głupie, bo nie wiem, głowicę czy coś takiego mam na maksa, czyli na 18, a pozostałe <laughs> części mam gdzieś 7, co właśnie.
Całkiem znośnie, świeżaku. Może jednak zrobimy z ciebie jeszcze offroadowca.
I tu się mylisz, Brak. Ja się z tym urodziłem.
Hej, rozpoznaję cię.
A ja się urodziłem, kurde,
Jesteś od szalonego raba.
Szalone to jest u niego to, co potrafi zrobić z silnikiem.
Spider-Manem.
Czy on ci sprzedał ten tekst?
Wiesz,
Wpadnij kiedyś pod panele solarne.
dać mi nitro.
Udowodnij, że ta wygrana to nie był fart.
Ulala, ulala, poskoczymy sobie po górach. Poskaczemy sobie. O, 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 o. Troszeczkę się na skałę wjechałem. Fajnie byłoby wjechać na taki <laughs> solar, ale później zostawić samochód i tak właściciel, co? Co to za auto? Co ono tu robi? Jak ono tu wjechało?
Liga 73, tutaj Udo.
Ale muszę powiedzieć, że muszę
Żarty się skończyły. Kopcie mu ten tyłek.
Tak jest!
to powiedzieć, że jak widzicie, mam rejestrację Dino, bo wiecie, to jest Ford Raptor, a Raptor to taki dinozaur.
No dalej, przestańcie się ze mną cackać.
Łapiecie ten suchar? Co? Mam nadzieję, że tak. A ja robię tych lamusów. Nie mają ze mną szans. No, może dlatego, że ja ulepszyłem auto, ile się tylko da, a oni mają cienko z ulepszeniami, więc ja ich cisnę. Cisnę ich bekę. Jak chcecie, to możecie wąchać moje spaliny albo moje gazy szlachetne. Będzie mi <laughs> miło.
Dobrze ci idzie, Mac Attack.
O, Mark. Jak będziesz umieć jeździć. Jak Tyler, który również nie umie jeździć, to może cię dam do jakiegoś wyścigu, ale na razie nie umiesz jeździć. Ale trochę tak szkoda auta, takie brudne. O nie! Nie! Shit! O wow, o wow, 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 o wow. A mam jeszcze szansę to wygrać. Jeszcze 3 km przed nami. To chyba nie problem.
Dogonimy tego lamusa, doklepiemy go, a później go jeszcze...
No dalej! Muszę prowadzić.
<clears throat> Więc wiecie. Tak, tak. To zrobimy, że nikt go nie pozna. Swojego family friendly przyjaciela. Oh, ja to kierowców nie pościguję jej. A mi zakurzyło rejestrację, no. Właśnie chciałem pochwalić moją rejestrację. No. Kurde, chciałem go walić, ale nie.
Czas na mocny finisz.
No, Mac. W sumie powiem ci, że masz najlepszy tekst, nie to co Tyler, lekko się drasie. <gasps> Nic widziałeś. Więc wiesz. A przynajmniej powiem, czas na mocny finish. A to ja przynajmniej zrozumiem.
No a więc, chłoptasiu, jednak nie jesteś pozerem.
Ale jesteś zerem! Tak. Czy to prawda? No, siadło 5000, zabrali mi 1500, zabrali mi 1500. Czyli zabrali mi jakieś 3000, odzyskałem 5, czyli mam 2000 na plusie. Tak, poziom piąty, jeszcze razy 10 i będzie w miarę, w miarę. A. Właśnie, kurde, co to było? O, musiałbym zobaczyć jeszcze odcinek. A tak, tylko 4 misje, to będzie krótki odcinek.
Ferajna zaczyna ci kibicować.
Ferajna? Czekaj, było coś takiego na YouTubie. Minecraft Ferajna? Coś takiego.
Strasznie mnie to irytuje.
A, sorry, że jestem tak świetny.
Jakbym miał za mało zmartwień z ustawianiem wyścigów dla familii.
Współczuję. Wszystkim dają się we znaki.
Ale on je ustawia, chyba. No przynajmniej tak rozumiem to z dialogu, ale on je ustawia, więc...
A tak z góry!
A tak z góry. Uwaga, tak kurde, no. Zatrąbim na was! Co wy stoicie tam? Osiągnij prędkość i wygraj wyścig. Easy. Ja tyle jadę, <laughs> kiedy stoję!
Dosyć tej zabawy. Zakopcie tego frajera w piachu.
No właściwie to nie ma sensu, ale...
Bla, bla, bla. Ty ciągle gadasz, ale to ja ciągle wygrywam.
No w sumie racja. Mak, mogę się z tobą zgodzić.
Jedziemy!
Myślałem, że tam... Jak się że tam pisał Nissan i wiecie, jak masz na imię Nissan? Wtedy rodzice musieliby być fanami tej marki.
Wybacz!
Bel, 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 bel. Belo, elo, elo, siemandelo, wypadł z auta, bo będzie... Jasiu? Jasiu? To ty?
Dobra, będzie. Znowu wygram wyścig. Wszystko będzie ładnie, fajnie i będzie.
Na czele stawki, złotko.
Na czele stawki. Czasami muszę być chwilę cicho, a później o tym powiedzieć, żeby jakoś czas zapełnić. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale wygrywam wyścig. Mam pytanie takie jeszcze, bo możecie napisać w komentarzu, czy chcecie, żebym kupił, nie wiem, z 15 pak...
Nie daj się, prawie koniec.
Nie wiem, ile to tam można maksymalnie kupić. Na przykład kupię 100 pakiet dostaw premium. Co wy na to? Czy chcielibyście taki odcinek? Chociaż wiem, że każda jedna tam ilość kosztuje, nie wiem, 3 zł czy coś takiego, ale wiem, że jest to możliwe.
Drogie panie i panowie, Mac wygrywa kolejny raz.
No, 229 i wpadło właśnie nam 5800, czyli to takie, wiecie, bieda. 20 tysięcy. O, takie biedne to 20 tysięcy, ale git. Turbo, to mam na 18 turbo. Spoko. Wymieniam na żeton części, ponieważ nie mamy za bardzo co z tym robić. I idziemy właśnie klepać udo. I klepa cudem. Jakoś dziwnie zrespiło mnie w górze, ale okej.
Ludzie jeszcze pomyślą, że jesteś prawdziwym offroadowcem. Nadeszła pora, by wyprowadzić ich z błędu.
Czy to znaczy, że będę mógł skopać ci tyłek, Udo?
Zróbmy tak. Pokonaj mnie, a wtedy ja powiem ci, gdzie szukać wraku.
Powiedz tylko, gdzie i kiedy.
No słabe to ustalają. Siema, jak ze mną wygrasz, to ci powiem, gdzie jest wrak. Śmieciu. Ale to Mac słabo powiedziałeś, że mam ci skopać tyłek, przecież chyba mam ci skopać udo, bo wiecie, mam na imię Udo. I będziemy klepać udo. A to jest taka część ciała dla nieogarniętych. I lecimy w przestworza, w kosmos i do dupy. Kondycja autologa. Pokaż swoją wartość i wygraj nagrodę, pokazując wyniki znanych zawodów. Możesz to zrobić na trzy sposoby. Fire Starter, Payback i Rival. Ale co to jest Fire Starter? To jest jakiś... To jest jakaś część tego? Z Need for Speeda, bo wiem, że Payback to jest jedna z części, Rival to jest jedna z części. Możecie również widzieć tutaj mojego znajomego Pawelusa. Jak to mam Nie no, biorę... Co? Okej. Zakład poboczny. Uczyło się na pierwszym miejscu przedstawi... Czy ja właśnie wziąłem wyścig?
Czekaj, bo właśnie...
Czas, żeby to wygrać.
Właśnie nie... A chyba... No, nie wiem właśnie, co się stało. Zawody. Wiem! Wiem! Wziąłem ten wyścig. Are you fucking seriously? To się tak nie da, no panie, no co pan? Chyba. Mogę powiedzieć. Widzicie? Widzicie to? Subskrybuj. The Japin, który nie umie jeździć, ale się uczy. Niedługo będzie pro offroadowcem wyścigowym, dragowym. Będzie wciągał dragi i będzie driftował. Na balagi. Dobra, z tym... Kurde, no. Weź tu traf do tego wyścigu, gdzie... Zgubiłem się! SOS! Kurde. Hamowanie i cyk. No jasne, zabieremy mojego Forda. To jest mój Land Rover. A to jest mój Ford Raptor. Więc wykonaj skok na odległość, więc chyba nie wydaje się to być zbyt trudnym wyzwaniem. No i jedzie nasz Udo.
Mam nadzieję, że jesteś gotowy, Udo.
O tak! Będzie wyjątkowa zabawa!
<clears throat> Takie jakieś szepty. Mogliście słychać, to jest secret rozmowy.
Zapnij pas.
Ale wygrywamy wyścig.
No dawaj, świeżaku!
Dawaj, świeżaku, ja już jestem jakieś 100 metrów od ciebie, panie. Ale mam nadzieję, że gdzieś będzie ten wyścig.
Hopsa!
A, nie wyścig, tylko skok, ale nie musiałem zbyt długo o to prosić, ponieważ na pierwszym lepszym pagórku
Jak usłyszałem, że chcesz się ścigać, myślałem, że będziesz bufonem.
No i?
to zrobiłem.
Jesteś nadętym bufonem, ale umiesz jeździć.
Jesteś nadętym bufonem, masz rację, ale umiesz jeździć, również masz rację.
Proszę, proszę, już cię wyprzedziłem.
W tym mogę się zgodzić.
Studiu.
Oło, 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 oło. No i właśnie się trochę pospijaliśmy.
A gdzie jest w ogóle udo? Nasze udo właśnie gdzieś tutaj odpadło.
Jak już tam jesteś, przeczyścisz szybę?
Więc sobie dojadę tę trasę, która mi wyznaczyła gra. Chyba może dam jednak poziom trudności na trudny. Dobra, nie będę dawać. No, to jest tylko chwilowa. A, mi się wydaje, że na i nitro walniemy. Będziemy już powoli dojeżdżać do celu oraz kończyć odcinek.
Już się cieszę na ten wrak, Udo.
A bo to jest na okrążenia. Aha, to już wiem. To już wszystko wiem. No prawie wszystko. No nie wiem, czy zasubskrybowaliście mój kanał oraz czy daliście łapkę w górę oraz odpowiedź w komentarzu, czy chcecie ratowanie świata w Fortnite'a. Wiem, że to dużo się pytam i wiem, że wiele odpowiedzi na to oczekuję, ale to ratowanie świata będą się pojawiać live'y, jak widzicie,
Powiedz, Liga 7-3 to ma związek z lotniskiem?
Jasne, zakradaliśmy się, by szukać śladów UFO, gdy jeszcze była tam tajna baza.
były próbne live'y, musiałem się przekonać trochę, jak obsługiwać, operować live'a,
Jak nas przyłapali, zwiewaliśmy na przełaj.
Niesamowite, ale serio?
ale już wszystko wiem, no, przynajmniej mi się wydaje, co powinienem wiedzieć, więc ratowanie świata wydawałoby mi się spoko odskocznią od Need for Speeda. Need for Speed, ponieważ mam
Mak w natarciu.
Co taki brytol jak ty robi tutaj w Ameryce, he?
potrzebę prędkości.
Fajna pogoda. Przestań. Przecież to kolebka wyścigów pustyni i aut terenowych.
<laughs> Dobra odpowiedź.
Niestety nie czytam sobie napisów, ponieważ się skupiam na grze, ale właśnie klepię typa.
Przynajmniej tyle teorii. Rzeczywistość nie jest tak.
Podobno moje udo się przemieszcza. Sprawdźmy, gdzie jest. A, było w tym miejscu, gdzie zostało. Może trochę wiatr lekko poparł. Ale wygrywamy wyścig moim Fordem, moim Dino. Jak mogliście również zauważyć, dałem wasze propozycje, no oprócz tego Dino.
Wiesz co? Cyknę sobie jakieś selfie, żeby to uczcić.
Napisałem w poprzednim odcinku Racer, nie w poprzednim, ale wiecie w którym Racer. Ale chyba nie będę dawać, ale tak się wydawało, spoko, bo ta rejestracja była w tym aucie moim Japin Mobilu. To nie jest Japin Mobil, tylko to jest Dino Mobil. To jest Dino Mobil. To auto to jest Dino Mobil. Tak. I zrobiliśmy właśnie to. Liga 73 pokonana. Odblokowaliśmy właśnie dosyć fajne auto. No dobra, brzydkie, bardzo podobne do poprzednich.
Nie mówić, że to jest Volkswagen Golf, ja go właśnie wygrałem. I Ford Raptor. Ale takie są zalety akurat tego, no, wiecie.
Ta trasa jest ciężka, ale poradziłeś sobie.
Co to jest?
Lokalizacja 240 jest twoja.
Napad na autostradzie.
Jesteś rasowym offroadowcem.
To będzie następny odcinek.
Dziękuję. Ty też jesteś niezły.
A w ogóle jaki wrak mamy?
Od dziś jesteśmy z dala od lotniska.
Taki i taki.
Zasłużyłeś na to.
Wiesz co?
Niedługo się na pewno pojawi.
Wpadnij kiedyś do warsztatu. Może Raf skołuje ci jakiś przyzwoity silnik.
Ten jest mniej więcej... Wiem już, gdzie to jest.
Ha! Pomyślę o tym.
Tu jest lotnisko, czyli że to jest gdzieś...
Na razie, świeżaku. W razie czego jesteśmy tutaj.
Miało tak tylko z ciekawości popatrzę.
Raf? Wiem, gdzie jest blacha do 240.
Gdzieś tutaj.
Super. Jak znajdziesz, ściągnij je do garażu.
Nie. Kurde, a poszuka się go.
Przy odpowiednich częściach może uda się go poskładać.
Pewnie w jakimś innym odcinku.
Poza tym chłopaki z Ligi 73 dadzą ci spokój.
A ja się będę szykował do pożegnania, ale jeszcze chwilę z wami zostanę, żeby był dłuższy odcinek, wiecie.
Jesteś mistrzem, Mac.
Umyjemy sobie auto.
Tutaj Mac.
Jesteś kumplem Tylera. Muszę z nim mówić, gdzie on jest. Szybko.
To mówi.
Jak to kto? Święty Mikołaj. Jak myślisz? Posłuchaj, mam coś dla was. Niespodziewany prezent.
Milion nie
Okej.
Jest okazja do uderzenia w pamięć.
fałdolców, milion złotych? Nie, wiem.
Przekaż Tylerowi, że czas się spotkać.
Subskrypcję odwiecie. Możecie zasubskrybować mój kanał, a ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia i pa pa.